Historia brzmi tak. W 1998 roku pan, który nazywał się Donald Agar, który w tamtym roku cierpiał już 40 lat na chorobę Leśniowskiego Crohna, napisał list do takiego czasopisma, który się nazywa People's Pharmacy, w którym chciał się podzielić właśnie swoim szokującym odkryciem. Tak jak mówiłem, on cierpiał już 40 lat na chorobę Leśniowskiego Crohna, leki nie bardzo mu pomagały, non-stop biegunki. W tamtych czasach oczywiście, zanim odkryto czy właściwie opracowano leki biologiczne, sterydy były absolutnym klasykiem. Niestety Donald był tak zniszczony tymi sterydami, że opisywał, że miał między innymi taką bardzo mocną osteoporozę, 2 razy musieli mu wymieniać biodro już w tamtym czasie. Tym bardziej po prostu jego odkrycie tego, co dało mu ulgę, było absolutnie entuzjastyczne. Napisał on tak w tym liście. 3 miesiące temu kupiłem pudełko ciasteczek Archway Coconut Macaron, czyli tak naprawdę ciasteczka kokosowe, takie makaroniki kokosowe. Jem 2 dziennie i w tym czasie nie miałem biegunki. Jeśli przypadkiem zjem 3 w ciągu dnia, mam zaparcia. Uwierzcie mi, mam teraz nowe życie. Jest to o tyle ciekawe, że on opisywał również w tym liście, że jego brat w tym czasie cierpiał na nowotwór jako powikłania terapii konwencjonalnej, cierpiał na bardzo mocne biegunki i również te ciasteczka kokosowe pomogły mu załagodzić te biegunki.